Podczas prac przy remoncie pomieszczeń rawickiego ratusza dokonano niecodziennego odkrycia. Przy odkuwaniu tynku w jednej z sal Muzeum Ziemi Rawickiej pomiędzy cegłami ukazał się dorodny grzyb.
W tym miejscu tu było gniazdko i podkuwałem, żeby osadzić tutaj rura peszel i wypadł mi grzyb.
To wygląda na jadalny grzyb.
No to jest taki, nie wiem, jak to się nazywać tam, nie wiem, maślak czy...
Nie, nie, sinki albo gąski, różnie bywa to.
On jest twardy?
No.
Zapach świeżego grzyba ma normalnie.
Typowo dobry grzyb. Pachnie
Jadalny.
jak grzyb.
Co zrobicie z tym grzybem?
Co zrobimy z grzybem? Na pewno nie zjemy, ale zbadamy, bo podejrzewamy, że ma ponad 300 lat. Umieszczona pewnie grzybnia była razem z cegłami przy budowie ratusza 1753-56, przypomnę. No i prawdopodobnie warunki w tej chwili, świeże powietrze, które otrzymał ta grzybnia, wilgotność, która jest pewnie z gruntu, spowodowała wyrósł, że wyrósł na pięknego grzyba.
To jest grzyb prawdopodobnie jadalny.
A tego to nie wiem, to pewnie musimy zbadać specjalistycznie, także damy do laboratorium, okaże się, co to jest za gatunek w ogóle. To ciekawostka.
A czy w innych miejscach jakieś grzybnie są na murach?
To jest na razie pierwszy przypadek. Zobaczymy, co będzie dalej.